Ręce są bardzo ważnym elementem przenoszenia chorób zakaźnych. Choroby brudnych rąk to przede wszystkim zatrucia pokarmowe, ale również grypa, również inne wirusy atakujące układ oddechowy. Że powinniśmy najpierw zwilżyć ręce wodą, później nanieść środek myjący, czy to w płynie, czy namydlić ręce mydłem w kostce, a następnie rozprowadzić mydło po wszystkich powierzchniach, a więc po powierzchniach wewnętrznych, po powierzchniach dłoniowych, między palcami, a następnie dokładnie spłukać ręce namydlone wodą. Najlepiej, żeby to była woda ciepła, bieżąca, a po spłukaniu wytrzeć do sucha ręce. Ten element, ta czynność wycierania jest równie ważna, ponieważ jeżeli zostawimy wilgotne ręce po umyciu, dużo łatwiej ulegają wtórnemu skażeniu. I większą podatność na choroby przenoszone przez brudne ręce jednak mają dzieci, bo to dzieci najczęściej dotykają rękami różnych skażonych przedmiotów, a później te ręce wędrują, czy to do buzi, czy to do oka, czy do nosa, a tą drogą właśnie przenosimy zakażenia. Jak wykazują badania, w Polsce higiena rąk jest na bardzo niskim poziomie. Według niektórych szacunków nawet 3/4 osób korzystających z toalety nie myje prawidłowo lub wcale nie myje rąk.
Choć poziom higieny w toaletach publicznych poprawia się stopniowo, w ciągu ostatnich lat poprawił się znacząco, to jednak nadal jest to miejsce, z którego korzysta wiele osób i bardzo ważne jest, aby właśnie po skorzystaniu z takiego miejsca w galerii handlowej, w biurze czy w szkole dokładnie umyć ręce i dokładnie je wytrzeć do sucha. Do mycia rąk powinniśmy używać wody, najlepiej ciepłej i oczywiście mydła, najlepiej w płynie, szczególnie w toalecie publicznej, gdzie mydło w kostce może być dotykane przez wiele osób. Z naszych badań toalet publicznych wynika, że 63% ich użytkowników lubi wycierać ręce ręcznikami papierowymi. Uważa, że jest to po prostu bardziej higieniczne, szybsze, ciche i można to robić po prostu w biegu.